Zgodnie z obietnicami budynek wejściowy na baseny został wydzierżawiony. Będzie można się napić tutaj pysznej kawy i odwiedzać to miejsce nie tylko w te ciepłe dni. Kawiarnia, myślę, będzie do tego zachęcać. Park Zakrzówek z bogatą infrastrukturą wzbogacił się o kolejny element, który, mamy nadzieję, pozwoli mieszkańcom miło i sympatycznie spędzić tutaj czas.
Jeżeli to jest kawiarnia, to przede wszystkim kawa. Postawiliśmy na bardzo wysoką jakość, ale też, żeby powiązać to z Krakowem, więc kawa jest od dystrybutora krakowskiego, z małej krakowskiej palarni. Prócz kawy będziemy mieć no, wiele słodkości, między innymi rzemieślnicze lody, których bardzo długo też z wspólnikami szukaliśmy, żeby trafić w odpowiedni gust i przede wszystkim, żeby były naturalne. Ciekawostką będą włoskie lody wspaniałej włoskiej dobrej maszyny i chcielibyśmy, żeby to było hitem. Oczywiście będą zimne napoje, lemoniady. Jest tutaj sporo sportowców, więc ja też do takich należę, więc chcieliśmy tą ofertę rozszerzyć o dania dla sportowców albo najprościej robione szejki proteinowe. Nasza kawiarnia na obecną chwilę jest czynna od godziny 9 do 20. Myślimy, że w sezonie letnim będzie otwarta dłużej, natomiast no, czekamy tutaj na opinię klientów i na otwartość klientów w stosunku do nas. Jeżeli będą klienci chcieli, żeby była otwarta choćby od 7, to myślę, że też sprostamy takim oczekiwaniom. Inwestycje przygotowaliśmy dobrych kilka tygodni. Jest ona jeszcze w fazie rozwoju, także rozwija się to wszystko organicznie. Będzie za chwilę ogródek na zewnątrz, ale już pierwszych gości przyjmujemy i czekamy.